Gmina Janów położona jest w północno-wschodniej części województwa śląskiego. Ma ponad sto czterdzieści sześć kilometrów kwadratowych i blisko sześć tysięcy mieszkańców. Słynie z wielu atrakcji turystycznych. To tu funkcjonuje pierwsza w Polsce, założona przez hrabiego Zygmunta Krasickiego pstrągarnia, która prowadzi hodowlę do dnia dzisiejszego. Jest też wiele pięknych lasów i ścieżek turystycznych, a jedyną w Polsce atrakcją przyciągającą turystów z całego świata jest Brama Twardowskiego. Legenda mówi, że zanim odleciał na Księżyc, to właśnie z niej się odbijał. Władze samorządowe od dawna, oprócz wspierania turystyki, postawiły także na rozwój oświaty. W dwa tysiące osiemnastym roku właśnie w Złotym Potoku zakończono budowę nowoczesnego przedszkola, gdzie obecnie realizowany jest projekt unijny wspierający wychowanie kolejnego pokolenia. Ponadto zmodernizowano bazę sportową, powstały nowe przyszkolne boiska, place zabaw, doposażono szkolne kuchnie i stołówki. Przeprowadzono też termomodernizację gminnych szkół, a pracownie przedmiotowe należą do najlepiej wyposażonych na Śląsku. Tu warto dodać także wysoki poziom wykształcenia nauczycieli, którzy regularnie uczestniczą w szkoleniach, podnosząc poziom nauczania w szkołach. Gmina Janów, lider oświaty.
Pragnę bardzo gorąco podziękować za wyróżnienie. Proszę Państwa, udało nam się w ostatnich latach zrobić dużo, jeżeli chodzi o oświatę, ale jeszcze więcej przed nami. W dalszym ciągu będziemy inwestować w dzieci, w młodzież, w edukację, bo to są chyba najważniejsze inwestycje w każdej gminie.